Są pewne obszary, które znacząco mogą ograniczyć Wasz rozwój fotograficzny. Jeżeli czujecie stagnację, jeżeli czujecie, że Wasz warsztat fotograficzny nie idzie do przodu i zdjęcia nie są z każdą sesją, z każdym zrobionym zdjęciem lepsze, no to ten odcinek może naprowadzić Was na właściwe tory i pomóc Wam w dalszym rozwoju fotograficznym. Więc lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Taką kluczową rzeczą, która znacząco może mieć wpływ na motywację do robienia zdjęć, na chęć do dalszego rozwoju i też może przyprawić czasami nas o po prostu gorszy czas fotograficzny, jest po prostu porównywanie się z innymi fotografami. Bo jak widzimy sesje u innych fotografów, na jakim oni są poziomie, jakie zdjęcia robią, jaki warsztat reprezentują, no to może czasami zdemotywować. I jest w tym wszystkim jedna konkretna pułapka. Nigdy nie należy się porównywać do osoby, która jest ileś poziomów wyżej. Ona kiedyś też była w tym samym miejscu, co jesteś teraz na przykład ty. Więc nie porównuj się z taką osobą, która przeszła przez wiele lat na przykład zawodowego fotografowania, bo to jest totalnie bez sensu. Skoro ty jesteś na poziomie pierwszym, drugim czy trzecim, a ta osoba jest na 20., no to wiadomo, że ta różnica w zdjęciach będzie naprawdę duża. Więc zamiast porównywać się z innymi i się demotywować tym, że inni robią niesamowite zdjęcia, a ty nie, po prostu zacznij wyciągać jakieś lekcje. Analizuj warsztat tych fotografów. Zobacz, jak oni to wszystko realizują. Może gdzieś pokazują jakieś kulisy swoich sesji zdjęciowych. Może coś uda się wychwycić z ich opisów. Może zobaczysz na ich Instagramie, jak powstają krok po kroku ich zdjęcia. Może podzielą się tam jakimiś dodatkowymi wskazówkami i tak dalej, i tak dalej. Z doświadczenia innych warto korzystać, ale nie porównywać się w ten sposób, bo to prowadzi do demotywacji i tego, że nasze zdjęcia mogą wydawać się fatalne. Szczególnie jeżeli zaczniesz się porównywać właśnie z tymi osobami, które są wiele poziomów wyżej. Bardzo dużym ograniczeniem w rozwoju warsztatu fotograficznego może być brak solidnych fundamentów. Chodzi o to, że jeżeli mamy bardzo kiepskie podstawy fotografii, są bardzo kiepsko opanowane po prostu te takie kluczowe kwestie, to ciężko będzie technicznie przeskoczyć poziom wyżej, bo zamiast uczyć się nowych rzeczy, to ciągle będzie nam czegoś brakować, bo nie będziemy potrafili ogarnąć bardziej zaawansowanych technik, ponieważ te fundamenty będą bardzo kiepskie albo wybrakowane. To jest dokładnie tak jak z domem. Jeżeli dom będzie bez solidnych fundamentów, no to ściany zaczną pękać, w końcu się może po prostu zawalić.
I analogicznie może być po prostu w fotografii. Jeżeli nie masz opanowanych solidnie tych podstaw fotografii, obsługi sprzętu, różnych technik fotograficznych, ustawiania poszczególnych parametrów, wykorzystania tego wszystkiego w praktyce, no to ciężko będzie przejść poziom wyżej, bo to jest naprawdę kluczowe i fundamentalne, żeby właśnie wskoczyć na wyższy poziom robienia zdjęć. I wiem, że wielu fotografów boryka się z tym problemem. Dlatego stworzyłem starter pack fotografii. I jest to kurs, ale właściwie to nie jest sam kurs, bo są tam lekcje wideo, są karty PDF, jest e-book, są zadania, ćwiczenia, wyzwania, dodatkowe materiały. To jest taki cały projekt właśnie dla osób, które chcą opanować perfekcyjnie fundamenty fotografii. I co najważniejsze, projekt jest już dostępny. Właśnie trwa premiera do 17 stycznia. Do 17 stycznia obowiązuje najniższa możliwa cena za starter pack fotografii. Zawsze na premierę nowego jakiegoś produktu w moim sklepie, nowego kursu, tworzę właśnie taką specjalną promocję na samym starcie, że nigdy po prostu taniej nie otrzymacie dostępu do tego projektu. Więc jeżeli chcecie opanować solidnie te fundamenty, no to link oczywiście znajdziecie pod tym filmem. Naprawdę masa cennej wiedzy podanej w różnych formach, żeby każdy znalazł coś dla siebie i wyciągnął z tego projektu jak najwięcej. Oczywiście dostęp jest bezterminowy, aktualizacje są darmowe, uczycie się i rozwijacie, kiedy tylko macie czas i ochotę. Serdecznie zapraszam, link jest pod tym filmem. Kolejnym wrogiem rozwoju i postępu w fotografii może być po prostu stagnacja. Wiele osób w pewnym momencie fotografowania zatrzymuje się i właściwie powiela ciągle te same schematy w robieniu zdjęć i nie próbuje też uczyć się nowych rzeczy. Jakby po prostu zamknąć własny warsztat na określonym miejscu i nie patrzeć w ogóle na inne tematy i aspekty, które można wdrożyć do swojego warsztatu. Dlatego warto to wszystko wykorzystywać, ale wiem też, że wiele osób ogląda mnóstwo materiałów, bo po prostu interesuje się fotografią, ale najgorsze jest to, że te materiały i ta wiedza, która jest w nich zawarta, nie jest później wdrażana. A bez wdrożonej wiedzy no ciężko raczej rozwijać się i wskoczyć na wyższy poziom, bo trzeba to wszystko przełożyć na praktykę, przećwiczyć, lepiej zrozumieć i dzięki temu właśnie możemy robić lepsze zdjęcia. I właśnie tutaj dochodzimy do kolejnego punktu, mianowicie brak eksperymentów i wdrażania nowych rzeczy. Czasami warto spróbować innej dziedziny fotograficznej, wziąć aparat i porobić zupełnie inne zdjęcia niż robimy na co dzień. To może nam otworzyć po prostu oczy na nowe horyzonty, które później możemy zastosować w naszej bazowej dziedzinie fotograficznej, którą najbardziej lubimy wykonywać. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Cały czas warto próbować jakichś nowych rzeczy, robić czasami jakieś eksperymenty, może zmienić sposób oświetlenia, może użyć innego obiektywu, może użyć innej perspektywy, a może iść w innym kierunku z edycją zdjęć. Ale to właśnie eksperymentowanie sprawi, że będziemy poszerzać nasze horyzonty, będziemy zdobywać wiedzę, a jednocześnie cały czas będziemy mogli po prostu coś nowego wykonywać w naszej pasji. Dużą też barierą u wielu osób jest nadmierne skupianie się na sprzęcie, na akcesoriach, a nie na własnym rozwoju i umiejętnościach. Wiem, że to jest dla wielu już może zbyt często powielane frazy z fotografii, że skupiamy się na sprzęcie zamiast na robieniu zdjęć. Ale trzeba o tym cały czas głośno mówić, bo nadal dostaję cały czas informacje, że co muszę kupić, żeby robić lepsze zdjęcia, a czy ten aparat zagwarantuje mi lepszą jakość zdjęć. A często właśnie ta jakość zdjęć nie jest spowodowana tym, że ktoś ma gorszy sprzęt, tylko często jest spowodowana tym, że nie potrafi tego sprzętu wykorzystać w praktyce, że ktoś nie potrafi ustawić światła, że ktoś nie potrafi odpowiednio komponować swoich zdjęć, że ktoś nie potrafi odpowiednio ustawić tego sprzętu, czy ustawić odpowiednio osoby przed obiektywem. I właśnie to jest kluczowy często problem. Nie sprzęt, ale umiejętności. Jasne, sprzęt pomaga, sprzęt nam ułatwia fotografowanie, sprzęt też daje nam wiele możliwości, ale ta nauka i zdobywanie nowych umiejętności, jednocześnie rozwijanie się w tych różnych obszarach pozwala nam wykorzystać nasz sprzęt w 100%. Wystarczy sobie często wpisać jakiś model aparatu i wpisać przykładowe zdjęcia i zobaczycie, że waszym aparatem da się robić fenomenalne zdjęcia i udowadnia to naprawdę wielu fotografów. Dlatego ja jakiś czas temu tutaj na kanale nagrałem poradnik, nagrałem film z sesji, w którym wziąłem Canona 350D i obiektyw 50 mm f1.8. Cały zestaw był wtedy do skompletowania za jakieś 500 zł, to maksimum i to było kilka lat temu. I zrealizowałem nim całą sesję zdjęciową. Jakie były efekty? Takie, że większość osób by nie odróżniła, czy te zdjęcia były wykonane Canonem 5D Mark IV, czy nawet R5, czy właśnie takim Canonem 350D. I właśnie to jest sens fotografii, żeby wziąć cokolwiek do ręki i potrafić z tego wykrzesać wszystko to, co najlepsze. Żeby rozwijać się w fotografii, trzeba ją praktykować i to jak najczęściej. Nie chodzi o to, żeby może spać z aparatem, budzić się i od razu robić zdjęcia, ale żeby stwarzać sobie jak najwięcej okazji do robienia zdjęć. A mnóstwo osób narzeka właśnie na to, że nie ma czasu na swoją pasję, że chcą robić więcej zdjęć, no ale praca, obowiązki, rodzina i tak dalej, i tak dalej. Ale można naprawdę stworzyć sobie mnóstwo okoliczności do rozwoju Pasji. Dlaczego? Dlatego, że zawsze w kieszeni mamy to urządzenie, telefon. W tym momencie telefony mają tak świetne aparaty, że nawet jak nie możemy wziąć ze sobą po prostu dużego aparatu, którym fotografujemy na co dzień, to możemy ćwiczyć na telefonie. A może uda nam się wziąć do torby, jak idziemy do pracy, nasz główny aparat i po drodze porobić jakieś fajne zdjęcia. Może kiedy na przykład przemieszczamy się komunikacją miejską, to możemy zrobić jakieś kadry takie uliczne typowe. No naprawdę, tych okazji może być mnóstwo, tylko trzeba się otworzyć. I wiele osób może stwierdzić, no dobra, ale to nie jest moja główna dziedzina fotograficzna. To nic. Chodzi o to, żeby wyrobić sobie zmysł dostrzegania kadrów, dostrzegania momentów, dostrzegania światła, kompozycji i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko można później przełożyć na naszą bazową dziedzinę fotograficzną. Następnym problemem jest brak jasno określonych celów fotografii. Jakie efekty chcemy osiągnąć? Jakie zdjęcia chcemy robić? Bo często wiele osób powtarza, no ja bym chciał robić dobre zdjęcia, ale co to są dla ciebie dobre zdjęcia? Jak one wyglądają? Jakie mają światło, klimat, kompozycję? Jaki styl się z tobą identyfikuje? Bez jasno określonych celów fotografii ciężko dążyć do czegokolwiek, bo sam nie wiesz, do czego dążysz. No właśnie, więc warto poprzeglądać pracę innych fotografów, innych twórców, określić jakoś swój styl fotograficzny i zobaczyć na przykład, o, ten fotograf wykorzystuje światło błyskowe, no te zdjęcia są naprawdę niesamowite, więc co muszę zrobić? Oczywiście nauczyć się używania lamp błyskowych, pracy ze światłem, więc to jest twój cel, żeby teraz po prostu poświęcić swój czas na naukę oświetlenia sztucznego. I za to się należy zabrać, żeby osiągnąć wyższy poziom w swojej fotografii. Jasno określony cel sprawia, że wiemy, do czego dążymy, wiemy, czego musimy się nauczyć, żeby robić lepsze zdjęcia i osiągnąć wymarzone efekty. I w realizacji tych celów fotograficznych z przyjemnością Wam pomagam, tworząc przede wszystkim darmowe materiały tutaj na YouTube czy na Instagramie, ale również bardziej rozwinięte, płatne projekty, takie jak właśnie STARTER PACK fotografii. Więc jeżeli nie macie opanowanych fundamentów fotografii i chcecie w końcu przejść poziom wyżej i ruszyć w nowy rok właśnie z mocnymi postanowieniami, no to serdecznie zapraszam na pokład, bo to nie tylko kurs online, ale również projekt, rozbudowany projekt, który zawiera ponad 20 lekcji wideo, w których dowiecie się właśnie, jak opanować te fundamenty fotografii. Zostaniecie przeprowadzeni krok po kroku, ale również są tam karty PDF, w którym wszystkie te zagadnienia są dokładnie zilustrowane i opisane, dzięki czemu łatwo wdrożycie wiedzę w życie. Do tego otrzymujecie również e-book 8 kroków do lepszych zdjęć, gdzie przeprowadzam Was przez najważniejsze obszary fotografii, które pomogą Wam po prostu robić lepsze zdjęcia. Wszystko oczywiście dokładnie opisane i zilustrowane, żeby jak najlepiej przyswoić wiedzę.
Dodatkowo są checklisty, dodatkowo są zadania, także bardzo rozbudowany projekt i do 17 stycznia jest dostępny w najniższej możliwej cenie, bo właśnie trwa jego premiera. Później taka cena już nigdy się nie pojawi, nawet jak będą jakieś rabaty, to nigdy nie zbiją ceny do tego poziomu, jaki ma teraz, więc warto skorzystać, warto rozwijać swoje umiejętności i wejść w nowy rok naprawdę z fajnymi postanowieniami i zainwestować we własny rozwój umiejętności. Link znajduje się pod tym filmem, a jeżeli wspieracie mój kanał, chcecie więcej poradników tutaj na YouTube, no to kliknijcie po prostu kciuka w górę, to pomoże dotrzeć z materiałami do kolejnych pasjonatów fotografii i pomóc im również robić lepsze zdjęcia, na czym bardzo mi zależy. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymam mocno za Was kciuki, za rozwój Waszej pasji. No i oczywiście standardowo, żeby zdrówko dopisywało, bo wtedy wszystko się na pewno ułoży. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, piąteczka.